Witam Was w drugim vlogmasie, Boże, vlogu z gór. Tak jest, z dwóch dni. Dzisiaj i jutro. Tak jest. Już jeden vlog jest na kanale, więc zapraszam do oglądania. A ja się ubrałem i zmierzam na śniadanie.
Zdjęcie mi zrób, Łukasz.
Zrobiłem.
Ja idę teraz w stronę pontonów. Trochę pozjeżdżać. Byłem już na nartach. Tak. Co dalej? To się później okaże. Dzisiaj taki w ogóle nudny dzień. Wczoraj się więcej działo dzisiaj. Już tak. <laughs> Przepraszam. Wczoraj lepiej jeździł <laughs> za ponton. Wracam już z pontonów, ale były ciulowe, jak widzieliście, bo się wytępiły i dwa razy stanąłem. Musiałem się odpychać, więc tylko poszedłem raz. To jest pierwsza sprawa, druga sprawa, że jest kolejka też. Dużo więcej osób przyjechało dzisiaj. Wczoraj było też więcej osób już. Tego pierwszego dnia, co byliśmy, było najmniej. A teraz wszyscy się przyjeżdżali ze wszystkich stron Polski i nie tylko. Tak już jest troszeczkę tłoczno.
To robione miejsce.
Ogólnie przyjechaliśmy już do domu. <laughs> Zapomniałem, że 2 godziny temu wróciliśmy. Tak, i ciąg dalszy jutro będzie troszeczkę ze Sylwestra. Troszeczkę z gór, troszeczkę w Toruniu. <laughs> Bo dzisiaj zbytnio nic nie nagrywałem. Cały dzień jechaliśmy, więc trzeba jutro trochę nadrobić. Tam cała Ja kupiłem dwa opakowania takich krówek za 10 zł. Jedna już jest naruszona, a druga idzie w prezencie. Do babci Mieci. Kupiłem... Zaraz! Kupiłem trzy piwa ciupaga. Jedno miodowe, drugie malinowe i trzeciego to już nie ma, bo jest wypite. Pół wypite, pół wylane przez szkarlatynę, ale było porzeczkowe. I kupiłem wino tatrzańskie, słodkie jabłko wiśnia. Słodkie jabłko wiśnia. Słodkie jabłko wiśnia. O, takie rzeczy sobie na Sylwestra pokupowałem. Co? No. Słuchajcie, mamy Sylwestra. Sylwester już. <laughs> Sylwester jeszcze już. Dzień sylwestrową, noc sylwestrową. Jest 17:28, więc prawie mamy Sylwestra. Przyjechałem z galerii, ze sklepu, były promocje na wyprzedaże. Mama obcięła już metki, bo byłem jeszcze. Mama zobaczyła ciuchy, obcięła mi przy okazji metki, bo ja byłem u babci Mieci. Babci Mieci zawieźć ławę. Jechałem zawieźć ławę do babci Mieci. I kupiłem między innymi z Zarze takie spodnie. O, zagram szybko pokażę. Dresy w pastelowych kolorach. O. A w Reserve kupiłem takie białe dresy.
Kupiłem sobie piżamę świąteczną w takie ciastka. Górą i dół w taką kratę. Mam trzy bluzki z Reserved. Trupią czachą i koronami. Trupia czacha ma koronę. Taką bluzkę kupiłem. To muszę rozłożyć. Kupiłem taką bluzkę. Tą też rozłożę. Jest taką ostrą. Tu kupiłem taką bluzkę z księżycem. I taką z napisami. O, to jednej mama metki nie obcięła, ta 30 zł bluzka kosztowała. Idę do mamy zaraz powiedzieć, żeby jednej metki nie obcięła przy bluzce. A ja wam życzę szczęśliwego nowego roku. Jakby <laughs> życzę wam szczęśliwego nowego roku. Już wam życzyłem raz szczęśliwego nowego roku, bo nie wiedziałem, że będę wam życzyć drugi raz, ale tak. Życzę wam szczęśliwego nowego roku.
Jak spadnie, to